Dlaczego TD kurwą jest? Dlaczego TD kurwą jest? Dlaczego?
TD nie jest. TD jest super.
Więc siemanko ziomeczki, z tej strony Daski, witam w najnowszym odcinku na moim kanale. I tak, w końcu zebrałem się do nagrania drugiego odcinka z Ome TV i nie wiem, co mam wam mówić, więc wpadajcie na Instagramy, łapkujcie, subskrybujcie, a ja co, ja już was dłużej nie zanudzam, a może wróćcie do odcinka lepiej. Ale chyba nas czeka w nocy czyste niebo. Nie uważasz? Znaczy, już jest trochę noc.
Możliwe.
A wiesz czemu?
Czemu?
Bo wszystkie gwiazdy schowały się w twoich oczach.
Kochane.
I bardzo ładna ściana, bardzo ładnie pomalowane usta też. Trzeba przyznać.
Okej. Dzięki.
Czy to kubek z kotem?
Tak.
Moja mama byłaby zachwycona.
O, twoja mama lubi koty?
No Jezu, to jak?
To może przygarnie takiego kociaka jak ja.
Nie, przygarnia tylko ładne koty.
Polało. Hejka. Okej.
Surprise, motherfucker.
Co za ham! Co za skamer! Ładna ściana.
Możesz popatrzeć.
Dziękuję, taka trójkątna. Taka wyjątkowa, jak ty.
Siema, Blondie.
Siema, kominiara, co tam?
Siema, Diablocher. Ty masz krzesło za dwa kloka, a szafkę za stówkę.
No.
Jeszcze z drugiej wojny światowej. Rok produkcji 1911.
1912 dokładnie. No ale blisko byłeś.
Może? Sorry, sorry. No tak wiesz, zasłoniłeś się. Znaczy zasłoniłeś szafkę, nie?
No, wiem. Ciężko czasem.
Big Boyu. Spoko, to wybaczasz.
Wybaczę, ja wybaczę. A czego słuchasz?
Nie powiem.
Że tak buja tobą jak moim starym po jednym browarze.
Nice.
Znaczy ja nie wiem, czy ja dam radę. Nie wiem, boję się.
Zrobiła.
Pięknie!
A nie jesteś zmęczona?
Tak jestem, idę spać, pa, pa.
A... No nie dam skończyć. Pies?
Nie.
A jakiego masz psa? Słyszę, że szczeka.
O matko, to jest mieszanka chihuahy z amstaffem.
O, to fajnie.
No, tak musiało boleć.
No nie było może tam przyjemne, ale może było, skąd wiemy, nie wiemy takich.
No.
Nie przeżyłem tego.
Nikt tego nie wie.
Hejka!
O, co tam? Jak masz na imię?
Mam na imię Ania, a ty?
Tak? Ja Dawid. Ej, ale naprawdę Ania?
Serio, no.
Kurde, ej, pasowałoby do ciebie Coca-Cola.
Dlaczego?
Bo jesteś tak urocza i słodka.
Jak mi miło. Kurde, ale wiesz, no ja zajęta, no to wiesz.
Masz chłopaka?
Mam.
A chcesz mieć drugiego?
Nie, no nie, no nie, jeden mi wystarczy.
No ale możesz mieć dwóch, po co ci jeden? Do wyboru.
Bo kocha najmocniej.
Ale słuchaj, możesz mieć jednego burgera w maku, ale możesz mieć dwa.
Ale dwoma się przejem.
A jednym se nie pojesz.
Pojem se.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Tak? To mało jesz.
Tak. Ty, bo wiesz, jestem niziutka.
Ja bym cię zabrał do kina, nie? Bo teraz chyba są już otwarte, ale wiesz co, nie można. Ale chciałbym.
Nie, jeszcze chyba nie są otwarte.
No nie, no ale nie, bo bardziej chodzi mi o to, że nawet jak otworzą już te kina, to nie można ze sobą nosić własnych słodyczy.
Mm.
By mnie... Uuu, ale sexy. Ściana.
No ja nie jestem.
Weźcie się, odsuńcie. Odsuńcie się, bo chcę popatrzeć na ścianę. Jest tak zarąbista, naprawdę piękna jest.
Plus jeden.
Boże, ale idź, idź z kadru. Idź, psik. Kurde. Popatrz, a zbierasz kubeczki po jogurtach?
No. Nie.
No ja też nie. No patrz. Idealnie.
Widzisz?
Jesteśmy sobie pisani. Gwiazdy masz zeswały bez kitu.
Dokładnie.
Jakie masz zainteresowania? Zainteresowania.
No to oprócz tobą to tak myślę, że... Jeszcze myślę, że... Co się śmiejesz?
Nice.
W ogóle co za zdjęcia?
Moje. Z ludźmi, których lubię.
Których lubisz?
O, a mało ludzi lubię.
A mnie lubisz?
Mogę tak powiedzieć chyba.
A to możesz powiedzieć to tak czy nie? Nie ma odpowiedzi o okrężnej.
Tak, oczywiście.
To czemu ze mną nie masz zdjęcia?
A skąd mam mieć z tobą zdjęcie?
Dobre pytanie. Dlatego możemy się umówić na spotkanie. I zrobić sobie zdjęcie.
Ma.
Żebym tam na ścianie zawisnął. Ale w wyjątkowym miejscu.
No nie wiem.
Mnie wyjątkowym. Wyjątkowego człowieka na wyjątkowe miejsce.
Po co ci ze mną zdjęcie?
Bo chcę.
Znasz mnie 5 minut.
No. A musiałbym dłużej, czy co? Nie wiem. Z jakiś etap to Pokemony bawimy się, że muszę wyewoluować? Nie umiem mówić.
<laughs> Pokémon.
Oddaję.
Naprawdę ładna, naprawdę ładna ściana.
Dzięki.
Fajna, taki kolor jest naprawdę taki nie za ciemny, nie za jasny, taki w pytę.
Znaczy, nie wiem, mi się ona nie podoba. Ja bym zmieniła troszkę na jaśniejszy ten kolor.
Pytę. Tobie się wydaje, że to jest nic, ale dla mnie, ja jestem generalnie aranżatorem ścian.
Okej, okej.
Ja generalnie zajmuję się zawodowo ścianami i jestem po skończonej szkole ściannictwa.
Wow.
Naprawdę, to jest wszystko, tylko że nie robione w Polsce, bo w Polsce takich rzeczy nie ma niestety.
Okej, wierzę ci.
W Polsce jesteśmy jeszcze, no bieda jest, no to jest po prostu tu jest, no.
No zacofana trochę jest ta Polska. Rozumiem, rozumiem.
Ja to skończyłem w Petersburgu.
Wow, niesamowite.
Skąd jesteś?
No mówiłam, z Opola. Wiesz, gdzie jest Opole?
Faktycznie. Wiem.
No dobrze. A ty skąd jesteś?
Ja Małopolska, okolice Wadowic.
Okej. Wiem.
Wiesz, gdzie są Wadowice?
Nie wiem, gdzie są Wadowice, ale wiem, gdzie jest Małopolska.
Gdzie?
<laughs> No nie, w sensie... No tak na środku chyba, nie? <laughs> Małopolska, Małopolska, Małopolska.
Wystarczyło pisać województwa, mapa województw.
No ja napisałam właśnie województwa.
No i wejść w grafikę.
Tu są Szczecin, Olsztyńskie, Białostockie.
Ty na pewno w <laughs> województwa weszłaś?
Nie wiem. Małopolskie. Ja tutaj nie mam mało. A to nie jest na środku, to jest na dole. Koło Śląskiego i koło Podkarpackiego.
Myjesz się?
Myję się.
O, no to dobrze, bo niektórzy się nie myją.
No niektórzy się nie myją.
A generalnie jestem z takiej organizacji chroni środowisko, nie?
No,
Bo to fajnie, fajnie, żeby było wszystko git.
no.
Ale wiesz, ile pod prysznicem się marnuje wody? Podczas jednej kąpieli.
Nie wiem. Pewnie trochę dużo.
Bardzo dużo. Bo zazwyczaj siedzimy i nawet nie myślimy o tym, że po prostu siedzimy za długo. Zamiast się umyć i szybko wyjść, ale umyć się dobrze. Ja nie mówię, że bierzesz wodę,
<laughs> No wiem, wiem.
wiesz, po prostu chodzi mi o sensowne umycie się.
Na przykład jak ktoś ma wannę, to marnuje się jeszcze więcej tej wody.
Ale do wanny może wejść kilka osób potem. Znaczy,
Say what?
no nie powinno się, ale może, nie? Dlatego ja wychodzę z inicjatywą, żebyśmy się kąpali razem, bo po prostu, żeby mniej wody marnować. No chyba lubisz pandy, nie? Chciałabyś je chronić. Chcesz, żeby umarły?
Tak, bardzo bym chciała je chronić. Okej, to przyjedź na Podlasie.
A jest tam woda bieżąca? Czy z rzeki brana?
A, no właśnie. Nie no, ja mieszkam w tej takiej bogatszej rodzinie, no nie? Więc my mamy takie podstawowe do życia te potrzeby, mamy takie.
Say what?